A więc jak pozbyć się toksycznych ludzi w Twoim otoczeniu i co to są wampiry energetyczne? Dzisiaj o tym w Biznesmanii. Zapraszam. A więc moi drodzy, jak wykreować sobie odpowiednie otoczenie z odpowiednimi ludźmi, tak aby móc realizować swoje cele, osiągać w życiu sukcesy. Jeżeli miałbym powiedzieć, co jest jednym z takich najważniejszych elementów, jednych z najważniejszych elementów, to to, w jakim otoczeniu przebywacie na co dzień, regularnie i to, czy to otoczenie pomaga Ci, może nie nawet tyle pomaga Ci, czy pozwala Ci realizować swoje cele długofalowo i pozwala Ci osiągać sukcesy, czy też nie, czy blokuje Cię właśnie w tym procesie, czy może ci ludzie ciągną Cię w dół. I to jest jeden z głównych elementów, który musisz przeanalizować, który musisz stworzyć, wykreować na samym początku Twojej drogi do realizowania swojego celu, ponieważ im wcześniej to zrobisz, tym ten proces będzie dla Ciebie łatwiejszy i bardziej może wykonalny. Więc jak ten proces wygląda? Przede wszystkim, jeżeli już ubierzesz sobie swoją drogę do zrealizowania swojego celu, wiesz, co chcesz w życiu osiągnąć, możliwe, że chcesz realizować jakąś pasję, możliwe, że chcesz otworzyć biznes, coś chcesz w życiu zrobić innego niż dotychczas, to będziesz musiał wprowadzić zmiany. I te zmiany nie będą się podobać wszystkim. Tak? Będziesz wprowadzał inne nawyki, inne priorytety, będziesz się doszkalał, będziesz docierał też do różnych ludzi, którzy będą Ci w tym pomagać, ale Twoje obecne otoczenie w jakimś tam części będzie to krytykować. Coś się im nie będzie podobać, ponieważ wychodzisz teraz przez szereg, robisz coś inaczej, a może oni, część z nich stoją w miejscu, są teraz dalej na tym samym poziomie, co byli, więc to im się nie podoba. No coś, ty zaczynasz coś innego robić, realizować jakieś cele, mówisz o tym, uruchamiasz jakiś proces, zajmujesz się czymś innym, no i teraz oni to obserwują i znaczna część będzie to krytykować. I większość ludzi się boi tej krytyki, boi się negatywnej opinii innych i to ich blokuje i to uniemożliwia im tak naprawdę w realizacji ich celów i osiąganiu sukcesów w życiu. To jest, jakbym powiedział, jeden z takich głównych powodów, dlaczego ktoś po uruchomieniu tego procesu realizowania swojego celu staje w miejscu, rozkłada ręce i się po prostu z tego rezygnuje, zniechęca i po prostu zajmuje się czymś innym. Możliwe, że wraca do podobnego stylu życia jak wcześniej. To jest główny powód. Krytyka, opinia ludzi i tak naprawdę ciągnięcie tych ludzi kogoś w dół. Więc teraz powiem Wam, jak ten proces wygląda, co trzeba zrobić, żeby uciekać od tych ludzi, wyeliminować tych ludzi w swoim życiu, aby docierać do innych ludzi, którzy Cię będą w tym wspierać, gdzie będziesz w stanie wykreować sobie to Twoje otoczenie z odpowiednimi ludźmi. Więc kiedy już obierzesz sobie cel i wiesz, co chcesz w życiu osiągnąć, masz plan działania, natomiast nadal w tym momencie otaczasz się jakimiś tam ludźmi, osobami, czy to jest rodzina, znajomi, sąsiedzi, ludzie ze szkoły, no przez ileś tam lat to Twoje grono zostało w jakimś tam stopniu wykreowane, na niektóre pewnie znajomości może w dużym stopniu nie mieliście wpływu. Możliwe, że są to członkowie rodziny, którzy różnie patrzą na to, co robisz w tym momencie, ale regularnie spędzacie ze sobą czas. Teraz co trzeba zrobić, żeby mieć odpowiednich ludzi przy sobie, którzy pomogą, będą Cię w tym wspierać i tak naprawdę umożliwią, te grono umożliwi Ci realizowanie swoich celów i osiąganie sukcesu w życiu. Więc kiedy już będziesz miał cel, będziesz musiał ustalić swoje priorytety. Co jest dla Ciebie ważne teraz? Co chcesz ogólnie robić na co dzień, aby zrealizować swoje cele? I swoich celów będziesz miał kilka różnych. Może być to biznes, może być to zdrowie, może być to rodzina, może być to pasja, może być to trening, samorozwój. Kilka różnych celów, które są dla Ciebie w tym momencie ważne. I tak też będziesz spędzał swój czas na co dzień, czyli masz to dosyć szczegółowo rozpisane, wiesz coś chcesz osiągnąć, ale wiesz też coś dla Ciebie ważne poza tym jakimś tam może głównym celem. Każdy ma te same 24 godziny, więc będziesz musiał to teraz przeanalizować, ustalić odpowiednie priorytety i tak będziesz na co dzień spędzał swój czas. Jest nagrany o tym materiał, nagrałem o tym jakiś czas temu materiał, możecie poszukać tutaj na kanale Biznesmania o tym, jak ustalać swoje priorytety, jak spędzać czas, jeżeli przesuniecie w dół kilka tygodni temu powinien ten materiał gdzieś tam być. Więc teraz mając już to ustalone, jak widzicie, te elementy przewijają się w moich materiałach dosyć często. Cel, priorytety, czas, ponieważ to jest coś, co musisz sobie poukładać na odpowiednim poziomie, czyli mieć cele, mieć priorytety i spędzać swój czas odpowiednio. Też będziesz musiał wypracować sobie odpowiednie nawyki, aby zająć się tymi priorytetami. Będziesz musiał wprowadzić w życiu dużo zmian. No i tak jak mówiłem na początku, te zmiany nie będą się wszystkim podobać i będą ludzie, którzy będą Cię w tym wspierać szczerze lub sztucznie, też tacy będą tacy, którzy ogólnie będą Cię ciągnąć w dół, będą Cię próbować do tego zdemotywować, będą Cię próbować zniechęcić, zdemotywować i powiedzieć, że to nie jest ogólnie dla Ciebie, ale robią to też dlatego, ponieważ nie chcą, żebyś był lepszy od nich, nie chcą, żebyś wyszedł trochę na wyższy poziom niż oni, dlatego będą Cię cały czas próbować zniechęcać do tego. Więc jeżeli już to masz poukładane, wiesz jaki masz cel, priorytety, jak będziesz spędzał czas, zaczniesz wprowadzać zmiany, to przeanalizujesz też, kto aktualnie Cię wspiera w tym, co robisz, ponieważ będziesz dzielił się tymi informacjami z ludźmi, z którymi na co dzień przebywasz. Będziesz mówił, jaki jest twój cel, jakie prowadzisz teraz zmiany i zobaczysz, sam zweryfikujesz, komu się to podoba, Czy ktoś mówi, że to jest świetny pomysł i czy jest w stanie Cię w tym wspierać. Możliwe, że nie ma doświadczenia, więc nie będzie Ci typowo doradzał, ale samo to, że powie, że wierzy w Ciebie i zdecydowanie jesteś w stanie to zrealizować i jeżeli za coś się weźmiesz, to osiągniesz swój cel. I to jest takie wsparcie, szczere wsparcie, które można odczuć też po rozmowach z ludźmi, z którymi na co dzień przebywacie. Więc kto w tym momencie z Twojego grona Cię wspiera, a kto Cię ciągnie w dół? Musisz też to zweryfikować. Teraz jak doprowadzić do tego, żeby spędzać więcej czasu z tymi ludźmi, którzy Cię wspierają, a mniej z tymi, którzy Cię ciągną w dół? No przede wszystkim, kiedy już zaczniesz działać, zauważysz też to, że zaczniesz mieć trochę mniej czasu na to, co robiłeś wcześniej. Możliwe, że te Twoje zajęcia, działania, spotkania, rozmowy z tymi ludźmi, nawet tymi, którzy Cię ciągnęli w dół, będą teraz coraz rzadziej, bo będziesz miał ustalone swoje priorytety, będziesz wiedział, jak spędzać czas, więc od tych ludzi będziesz trochę odchodził. Częściej, wtedy to jest coś, na co masz wpływ, częściej będziesz chciał się spotkać, jeżeli masz się z kimś spotkać, masz do kogoś zadzwonić, masz z kimś porozmawiać, pewnie będziesz częściej się chciał spotykać z tymi ludźmi, którzy cię wspierają, ale ty sam to musisz zweryfikować. Następnie, kto jest w Twoim otoczeniu Twoim autorytetem i kto daje przykład? Czy są tacy ogólnie ludzie? Jeżeli chcesz osiągnąć to, co ktoś osiągnął w Twoim otoczeniu, z ludźmi, z którymi też przebywasz, może nie tak aż często, ale masz takich ludzi wokół siebie, oni już to osiągnęli, osiągnęli sukces, zrealizowali podobny cel, więc chcesz jak najczęściej otaczać się tymi ludźmi. Kto jest autorytetem do naśladowania i z kogo chcesz brać przykład? Jeżeli takich ludzi nie masz, no to musisz obserwować, do kogo możesz dotrzeć, kto jest najbliżej Ciebie lub najbliżej może Twoich znajomych, Twojej rodzinie, kto zrealizował podobne cele, osiągnął sukcesy w tym, co Ty chcesz robić, do nich po prostu jakoś dotrzeć, spotkać się, możliwe, że obserwować ich w mediach społecznościowych, możliwe, że zaoferować jakąś tam pomoc nawet bezinteresowną w tym, co oni robią, tak aby zbliżyć się do tych ludzi. Robić to profesjonalnie, nienachalnie, ale próbować dotrzeć do tych ludzi, z których możesz brać przykład i którzy są dla Ciebie autorytetem. Jeżeli masz takich ludzi wokół siebie, rewelacja, pamiętaj, jak najczęściej próbuj spędzać z nimi czas. Teraz doradztwo. Kogo słuchać? Kto jest w stanie Ci doradzić z Twojego obecnego otoczenia? Czy są ludzie, którzy doradzają, ponieważ wydaje im się, że wiedzą wszystko? Są też tacy ludzie, zapewne masz takich ludzi w Twoim otoczeniu, ja też takich mam. Sami nie zrealizowali tego, o czym mówią, z czym doradzają, ale są doradcami. Obserwują może świat, może wiadomości, może ludzi sukcesów w mediach społecznościowych. Sami nie uruchomili tego procesu, nie znają, jak to działa, jak to robić, ale są świetnymi doradcami. To tych ludzi nie chcesz słuchać po prostu. Chcesz słuchać tych ludzi, którzy faktycznie mają coś już do pokazania, coś już udowodnili swoimi działaniami, zrealizowaniem swoich celów, osiąganiem sukcesu, więc jeżeli ktoś taki Ci doradza, to słuchasz. Ktoś, kto ma doświadczenie już w tym, co robisz, ma doświadczenie zdecydowanie dużo większe niż Ty. Nie chcesz słuchać ludzi, którzy mają mniejsze doświadczenie niż Ty w tym, co Ty chcesz robić, więc to jest też bardzo ważne. Następnie to są wampiry energetyczne, a więc wampiry energetyczne są to ludzie, są tak naprawdę naprawdę ludzie, nie są to typowe wampiry, chociaż mówi się na nie wampiry energetyczne, ludzie, którzy wysysają z Ciebie pozytywną energię. Oni cały czas widzą szklankę do połowy pustą, cały czas widzą, są negatywnie nastawieni, widzą we wszystkim problemy, przeszkody, z czymkolwiek by nie mieli do czynienia, no to widzą jakiś tam problem. Jeżeli jest jakiś proces, cel, jeżeli mówicie o czymś, co chcecie zrealizować do tych ludzi, do tych osób, to oni zawsze znajdą jakiś problem. Co Cię będzie czekać? Jaka będzie przeszkoda? Zawsze widzą ten czarny scenariusz, zawsze są negatywnie nastawieni, nigdy nie mają energii, nigdy im się nic nie chce. Jeżeli masz takich ludzi, uciekaj od nich jak najszybciej, jak najmniej spędzaj z nimi czasu, zajmuj się Twoimi priorytetami, odpowiednio produktywnie spędzaj czas, a zobaczysz, że oni też sami od Ciebie będą uciekać, ponieważ oni muszą przyciągać do siebie ludzi, którzy chcą ich słuchać, chcą przebywać w ich otoczeniu, chcą może ich naśladować i oni zarażają tą negatywną energią, więc jeżeli masz takich ludzi wokół siebie, pamiętaj, jak najmniej czasu, tak naprawdę wyeliminuj całkowicie czas spędzany z tymi ludźmi. Nie musisz im typowo mówić tego wprost, od teraz nie będę się z tobą kontaktował, spotykał i w ogóle nic nie chcę mieć z tobą do czynienia, ale chcesz robić swoje i ci ludzie sami od ciebie odejdą, oni sobie znajdą innych, którzy chcą ich słuchać, chcą na nich patrzeć, chcą z nimi przebywać i może działać na podobnym poziomie, więc uciekaj od wampirów energetycznych i rób swoje, rób swoje. Tak naprawdę, jeżeli ustalisz sobie już cel, masz priorytety, będziesz wprowadzał odpowiednie zmiany, nawyki, to zdaj sobie sprawę, że będą ludzie, którzy Cię będą wspierać, ale będzie też masa ludzi, którzy regularnie będą Cię krytykować, będą mieli o Tobie złą opinię, o tym, co robisz, będą mieli złą opinię i raz na jakiś tam czas spotkasz takich ludzi. Będą to nowi ludzie, których będziesz spotykał, będą to ludzie, z którymi już się spotykasz, którzy wokół jakich się otaczasz, ale to jest standard, to jest proces. I nieważne, jakie sukcesy byś odnosił, jakie realizował duże cele, to ci ludzie zawsze się pojawią w Twoim życiu.
Więc musisz być tego świadomy, musisz sobie zdawać z tego sprawę, że to jest proces standardowy. Jeżeli robisz coś dobrze, realizujesz jakieś cele, coraz większe cele i odnosisz duże sukcesy i takich ludzi nie ma i nie ma krytyki, nie ma złej opinii o tobie, to robisz coś nie tak. To robisz coś nie tak, więc zadaj sobie pytanie, robię coś nie tak, ponieważ każdy człowiek, który odnosi największe sukcesy, zawsze będzie miał ludzi, którzy go krytykują. Czasami jest to konstruktywna krytyka, z której możemy się uczyć, analizować, no ale czasami jest to po prostu nawet i taki, bym powiedział, prosty hejt, bo są też tacy ludzie, którzy no, nie mają nic co do roboty w życiu i po prostu tylko zajmują się takimi rzeczami, wyłapują te jakieś drobne elementy i krytykują ludzi, którzy chcą osiągnąć coś w życiu więcej niż oni sami. Więc wiedz, tak działa ten proces, rób swoje, realizuj cel, ustal priorytety, czas i przede wszystkim, przede wszystkim bądź wytrwały, ponieważ będziesz miał mnóstwo powodów, żeby zrezygnować. Będziesz miał mnóstwo powodów, żeby się zniechęcić, żeby ogólnie zająć się czymś innym. Mnóstwo, regularnie, regularnie, na drodze do każdego celu. Zrealizujesz jeden mniejszy, świetnie, osiągnąłeś sukces, teraz chcesz ten cel powiększyć, zrobić coś jeszcze innego, chcesz zrealizować jeszcze większy cel. Więc proces będzie podobny. Wprowadzisz zmiany, wprowadzisz odpowiednie nawyki, dotrzesz do odpowiednich ludzi i znowu pojawi się krytyka, zła opinia, hejt wokół Ciebie, ponieważ chcesz teraz już jeszcze coś innego zrobić. Więc bądź wytrwały w tym, co robisz. Będzie mnóstwo powodów, żeby tego nie robić, żeby się zniechęcić, ale musisz zawsze znaleźć sposób. Być wytrwały, zacisnąć zęby, po prostu robić swoje, dążyć do zrealizowania celu, przechodzić przez ten proces. A jeżeli zrealizujesz mniej, pamiętaj, od małych rzeczy robią się większe rzeczy, więc jeżeli zrealizujesz ten mniejszy cel na samym początku, następnie będzie większy, też nie będzie łatwo, później będzie jeszcze większy, będzie pewnie jeszcze trudniej, ale to realizowanie celów i te małe zwycięstwa, które się przekształcają w większe zwycięstwa, staną się Twoim nawykiem. To jest dla Ciebie standard. Ty już jesteś przygotowany na kolejny proces, który będzie wyglądał podobnie, a im większy cel, tym trudniejsza droga, im większy sukces, tym trudniejsza droga, ale już jesteś świadomy, jesteś przygotowany do tego. Więc, no moi drodzy, mam nadzieję, że będziecie wytrwali w realizacji swoich celów. Pamiętajcie, otaczajcie się odpowiednimi ludźmi, wykreujcie swoje to circle, swoje grono ludzi, wokół których się regularnie na co dzień otaczacie, spotykacie. Upewnijcie się, że ci ludzie wspierają Cię w realizacji swoich celów, ale również Ty ich wspierasz. Tak? Macie podobne zainteresowania, chcecie zrealizować podobne cele. To jest bezcenne i to jest tak naprawdę według mnie klucz do zrealizowania każdego celu i osiągania sukcesu w życiu. Tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że materiał jest pomocny. Jeżeli masz do mnie jakieś pytanie, chcesz skomentować, skomentuj. Subskrybuj, jeżeli jeszcze nie zdążyłeś subskrybować kanału. Naciśnij na dzwoneczek, jeżeli chcesz otrzymywać regularnie powiadomienia. Co tydzień nowe nagranie na kanale Biznesmania. No i widzimy się w następnym odcinku. Pozdrawiam.